Cześć, z tej strony Paweł z Zaradnych w Ogrodzie. Jeśli planujesz zakup domu z ogrodem, w którym znajduje się duże drzewo, warto ten film obejrzeć do końca. Jako arborysta opowiem Ci o pięciu nieoczywistych rzeczach związanych z drzewem, na które warto zwrócić uwagę, które być może pozwolą Ci zaoszczędzić nieco pieniędzy, a na pewno dużo problemów w przyszłości. Numer jeden, czyli grzyby nadrzewne. Obecność na drzewie grzybów to w zasadzie nigdy nie jest dobry prognostyk. Pewnym uproszczeniem będzie ich podział na dwie podstawowe kategorie, czyli pasożyty oraz saprotrofy. Pasożyty to grzyby, które żywią się żywymi komórkami, co oznacza, że aktywnie przyczyniają się do obumarcia drzewa. Natomiast saprotrofy to grzyby odżywiające się martwą tkanką organiczną, czyli ich obecność oznacza, że to drzewo, na którym występują te saprotrofy, już jest osłabione, już zachodzi jakiś proces obumierania i już na tym drzewie dochodzi do rozkładu drewna. Takim najczęściej spotykanym przez nas grzybem podczas prac związanych z wycinką czy pielęgnacją jest pniarek brzozowy, jak nazwa wskazuje, występujący na brzozach. Brzozy zaatakowane przez pniarka brzozowego bardzo szybko obumierają, bardzo szybko stają się wręcz papierowe i są to drzewa szczególnie niebezpieczne, z których wycinką nie należy zwlekać. Numer dwa, czyli bliskie sąsiedztwo budynku i drzewa. Jeżeli drzewo znajduje się w odległości pięciu do ośmiu metrów od budynku, to jest duże prawdopodobieństwo, że część korony tego drzewa znajduje się bezpośrednio nad dachem, co oznacza potencjalnie potrzebę częstszego czyszczenia dachu czy rynien z zalegającego igliwia czy liści. Natomiast ta bliskość ma y, znaczenie y, dużo większe w kontekście czasu, kiedy został wybudowany budynek i jak długo w danym miejscu stoi drzewo. No bo jeżeli w danym miejscu drzewo rosło wiele, wiele lat i nagle w jego bezpośrednim sąsiedztwie wybudowano budynek, to można mieć absolutną pewność, że część korzeni tego drzewa po prostu została zniszczona poprzez budowę, poprzez głębokie wykopy chociażby. Nie mam tutaj na myśli uszkodzenia czy zniszczenia korzeni szkieletowych, które de facto trzymają drzewo w gruncie, ale przede wszystkim tych najdrobniejszych korzeni, korzeni włośnikowych, które odpowiadają za pobór wody i powietrza z gleby. I my bardzo często mamy takie zlecenia związane z usunięciem obumierających, usychających drzew, które znajdują się bardzo blisko nowo wybudowanych budynków. I teraz pytanie brzmi, dlaczego deweloperzy na etapie budowy, czy jeszcze przed jej rozpoczęciem, takich drzew nie usuwają? Dlatego, że jest to dla nich dodatkowy koszt. I nie mam tutaj na myśli tylko kosztu związanego z samą usługą wycinki, ale przede wszystkim z opłatą administracyjną, którą należy uiścić do właściwego organu za usunięcie danego drzewa.
Jeżeli prowadzi się działalność gospodarczą i usuwa się drzewa w ramach prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej, to taki podmiot po prostu musi dodatkowo zapłacić opłatę administracyjną. I to może być kilkaset złotych, ale może być także kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych. Ja kojarzę co najmniej kilka takich postępowań zakupowych, gdzie duży deweloper usuwał wiele, wiele drzew i były tam takie pozycje, czyli za jedno drzewo trzeba było zapłacić na przykład ponad dwieście tysięcy złotych, bo to był jakiś ogromny dąb w obwodzie ponad trzy metry. Więc z perspektywy dewelopera wycinka drzewa to jest dodatkowy, niepotrzebny koszt, który można przerzucić na klienta. Na plus, że jeżeli wycinamy drzewo ze swojej posesji, czyli nie w ramach prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej, tylko jako osoba prywatna, nie ponosi się żadnych kosztów administracyjnych. Jedynym kosztem jest oczywiście koszt wycinki, utylizacji, czyli związaną z usunięciem po prostu tego drzewa. Numer trzy, czyli podniesienie poziomu gruntu oraz zagęszczenie gruntu. W poprzednim punkcie wspomniałem o korzeniach włośnikowych, które odpowiadają za pobór powietrza oraz wody z gleby. Te korzenie znajdują się relatywnie płytko pod powierzchnią, bo jest to między dziesięć a trzydzieści centymetrów. Dlatego każda kolejna warstwa ziemi, kolejne dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści centymetrów, niestety, ale pogarszają warunki i zdolność do absorpcji przez te korzenie powietrza oraz wody z gleby. No i teraz jak to się dzieje, że mamy w ogrodzie dodatkowe warstwy ziemi? Jeżeli budujemy nowy budynek, to oczywiście trzeba wybudować także jego fundamenty, tak? Czyli mamy wykopy i ziemię z tych wykopów. Naturalnie najłatwiej i też najtaniej jest rozplantować tą ziemię z wykopu po prostu w przyszłym ogrodzie. Tak? Tak pojawia się dodatkowa warstwa, która negatywnie wpływa na system korzeniowy drzew. Także bardzo często sami właściciele tych nieruchomości nieświadomie przyczyniają się do obumierania drzew, ponieważ chcąc na przykład mieć ładny trawnik, zwożą kolejne warstwy ziemi, a to niestety podnosi grunt i niestety, ale negatywnie wpływa właśnie na ten system korzeniowy drzew. Jeżeli chodzi o zagęszczenie, bardzo prosta historia. Mamy ziemię z wykopu, tak? I zwalamy tą ziemię z wykopu w jednym miejscu. I mamy na przykład taką hałdę ziemi z wykopu, która jest zwalona pod drzewa. No to ciężar tego urobku, ciężar tej ziemi na tej hałdzie jest ogromny, więc ziemia pod tą hałdą, w której znajdują się korzenie sąsiadujących drzew, po prostu jest automatycznie zagęszczona. A zagęszczona ziemia oznacza dużo gorszą przepuszczalność wody i dużo mniejszą ilość powietrza. Tak? Mała ilość wody, mała ilość powietrza oznacza po prostu obumieranie drzew. I też bardzo często spotykaliśmy się z takimi przypadkami, gdzie po prostu w związku z podniesieniem poziomu gruntu drzewa zamierały. Ja kojarzę taki dość niedawno przypadek, Klient skontaktował się z nami, że potrzebuje usunąć cztery drzewa. W mojej ocenie tam było do wycięcia nawet pięć drzew. Była jedna sosna, która już usychała, ja nie wróżyłem jej dobrze, natomiast klient chciał jeszcze dać jej szansę. No i od momentu oględzin do wycinki miał minąć miesiąc czasu, nie mieliśmy wcześniej wolnych terminów i klient na mniej więcej tydzień czasu przed planowanym terminem pyta mnie, czy pamiętam tą sosnę, którą rekomendowałem usunąć. Ja mówię, że pamiętam, a klient do mnie, no to już jej nie trzeba usuwać, bo się właśnie wywaliło, tak? Jak przyjechaliśmy na miejsce do, do planowanej wycinki, to okazało się, że system korzeniowy tej sosny po prostu był już zdewastowany właśnie przez to, że korzenie nie były w, pra- w prawidłowy sposób odżywiane przez podniesienie poziomu gruntu. Dlatego jeżeli myślicie o podniesieniu poziomu z różnych powodów, tak, to musicie mieć na uwadze, że niestety to wpływa negatywnie na system korzeniowy drzewa i takie drzewa najczęściej niestety, ale trzeba po prostu usuwać. Numer cztery, czyli dobry dostęp do drzewa. Przez dobry dostęp do drzewa oceniam taką sytuację, w której do drzewa można po prostu podjechać podnośnikiem koszowym. I dlaczego to jest ważne, dlaczego zwracam na to uwagę, mimo że zaradni w ogrodzie głównie wycinają drzewa alpinistyczne? No bo jeżeli mamy drzewo, które, którego nie można wyciąć metodą tradycyjną z ziemi, tylko trzeba je usuwać sekcyjnie w kawałkach od góry, no to nie ma z tym żadnego problemu, jeżeli drzewo jest po prostu w odpowiednio dobrym stanie, że ta wycinka alpinistyczna dla wspinacza jest bezpieczna. Nawet jeżeli każdą pojedynczą gałąź trzeba bezpiecznie opuścić na linach, to to jest sytuacja komfortowa tylko wtedy, kiedy drzewo jest w dobrym stanie. Natomiast niestety bardzo często jest tak, że właściciele drzew odkładają tą wycinkę na ostatnią chwilę. Coś dzieje się złego z drzewem, ono zaczyna obumierać, ale decydują się na usunięcie tego drzewa wtedy, kiedy już pod swoim własnym ciężarem łamią się gałęzie. Ale wtedy bardzo często już jest za późno na wycinkę alpinistyczną, bo tak jak powiedziałem, ona dla wspinacza byłaby niebezpieczna. No i wtedy trzeba skorzystać z podnośnika koszowego. Jeżeli nie ma możliwości wjazdu podnośnika koszowego, no to robi się problem. Oczywiście to nie jest tak, że nie ma żadnej możliwości wycinki takiego drzewa. Można skorzystać z niedużego podnośnika gąsienicowego, można skorzystać z dźwigu, natomiast to wszystko generuje niepotrzebnie dodatkowe koszty, których po prostu można było uniknąć, chociażby gdyby to drzewo wyciąć wcześniej, wcześniej się im po prostu zainteresować, a nie wtedy, kiedy, wtedy, kiedy ono już jest w fatalnym stanie. Kolejna sprawa, i to jest zagadnienie dotyczące najczęściej domów szeregowych. No wyobraźmy sobie szeregówkę, która jest gdzieś w środku, na tyłach tej szeregówki jest ogród, w nim drzewo, no i nagle z jakiegoś powodu, to już mniejsza o to, z jakiego powodu to drzewo ma zostać usunięte. No, jedyną możliwością, bardzo często jedyną możliwością utylizacji tego drzewa jest po prostu po ścince wyniesienie tych wszystkich gałęzi, wyniesienie pni ściętego drzewa po prostu przez dom. Tak? A jeżeli mamy e, sytuację, gdzie dopiero co świeżo położyliśmy podłogę, dopiero co świeżo pomalowaliśmy ścianę, no to to nigdy nie będzie komfortowe dla takiego właściciela. I my mieliśmy też taki, taki przypadek, gdzie usuwaliśmy właśnie z takiej szeregówki e, suche świerki z wykorzystaniem naszego rusztowania, bo, bo nie było możliwości wejścia na te drzewa. No i owszem, zabezpieczyliśmy nową podłogę blandeką, wynosiliśmy gałąź po gałęzi, jedną sztukę po to, żeby niczego nie ubrudzić, no ale zawsze jest jakieś ryzyko, że dotknie się ściany po prostu tą gałęzią, a jak jeszcze jest mokro, no to oczywiście ta ściana jest brudna. No i z perspektywy takiej osoby, która wydała przed chwilą trzysta tysięcy na wykończenie mieszkania, no to żal patrzeć, że coś, co przed chwilą było nowe, już jest w jakimś tam stopniu, nie wiem, zniszczone, ubrudzone, bo trzeba było po prostu usunąć drzewo i nie było możliwości wyciągania tego drzewa inaczej niż przez dom. Więc jeśli ja miałbym wybierać ogródek, dom z ogrodem, to na pewno nie <laughs> środkową szeregówkę i najlepiej, tak jak wspomniałem wcześniej, aby dostęp do tego drzewa był bezpośrednio z ulicy i też na tyle dobry i szeroki, żeby pod to drzewo mógł wjechać podnośnik, mimo że ja sam jestem alpinistą i usuwam drzewa wspinając się. No i wreszcie numer pięć, czyli prawo, czyli kto tak naprawdę jest właścicielem danego drzewa, i to zagadnienie jest szczególnie istotne w kontekście zabudowy szeregowej oraz zabudowy bliźniaczej, ponieważ zdarza się, że budynek, który znajduje się na danej działce, to ta działka ma wielu współwłaścicieli. Każdy ze współwłaścicieli ma jakąś swoją część tej działki do dyspozycji, ogródek lokatorski, ale formal, formalno-prawnie ta działka ma wielu współwłaścicieli. A to oznacza, że każde drzewo znajdujące się na tej działce także ma wielu współwłaścicieli. Jeżeli chcesz usunąć drzewo, które jest w Twoim ogródku lokatorskim, to tak naprawdę musisz mieć zgodę wszystkich współwłaścicieli. No jeżeli masz dobre relacje ze wszystkimi sąsiadami, to pewnie nie będzie z tym żadnego problemu, żeby taką zgodę od wszystkich uzyskać. Ale jak te relacje nie są najlepsze, albo nie masz kontaktu do wszystkich współwłaścicieli, bo na przykład ktoś jest za granicą, to to może być duży problem. Teraz, jeżeli drzewo chcesz usunąć tylko dlatego, bo ono Ci się po prostu nie podoba, bo masz inny plan na swój ogród, to pewnie prędzej czy później dogadasz się ze wszystkimi sąsiadami, prędzej czy później uzyskasz kontakt do wszystkich współwłaścicieli. Ale jeżeli ta wycinka jest związana z faktem, że drzewo zaczyna obumierać, na przykład po budowie, że drzewo jest już w tak złym stanie, że zagraża po prostu Twojemu bezpieczeństwu i musisz to drzewo usunąć w możliwie najszybszym czasie, a nie masz zgody wszystkich współwłaścicieli, to to jest ogromny problem, bo żaden urząd nie wyda po prostu zgody na taką wycinkę. I my mieliśmy takie, takie zlecenie, gdzie w ogródku lokatorskim był duży dąb, czy był, wciąż jest, duży dąb o obwodzie ponad dwa metry, natomiast działka miała chyba sześciu współwłaścicieli i właśnie jed-, z jednym z nich nie było kontaktu, bo był chyba za granicą. No i urząd nie wydał zgody na usunięcie tego, tego drzewa. Ja też kontaktowałem się z urzędem, chciałem dowiedzieć się tak naprawdę, jakie są w ogóle opcje. No i urząd rozkładał ręce. Nie ma zgody wszystkich współwłaścicieli, nie ma możliwości usunięcia tego drzewa, nawet jeżeli ono jest w tak fatalnym stanie, jak przedstawiałem to w dokumentacji fotograficznej. No i co pozostało w tej sytuacji zrobić? No, ustawa o ochronie przyrody dopuszcza intensywną redukcję korony, intensywną redukcję suszu gałęziowego, nawet przekraczającą pięćdziesiąt procent korony. Natomiast to się wiąże po prostu z papierologią, tak? Obowiązkiem zarówno właściciela tej posesji, jak i naszym jako wykonawcy jest chociażby przetrzymywanie przez pięć lat dokumentacji fotograficznej, tak, po to, żeby nie mieć żadnych zastrzeżeń, żeby nie było żadnej, żadnych wątpliwości, że prace, które wykonaliśmy, ta intensywna redukcja po prostu jest zgodna z prawem, że w żaden sposób prawo przez nas nie zostało e, przekroczone. No i z perspektywy y, tego klienta, no, częściowo problem został rozwiązany, bo faktycznie już y, nie ma się coś złamać y, na tym drzewie, bo ta korona po prostu została bardzo intensywnie zredukowana. Tam została tak naprawdę tylko jedna większa gałąź, która w tamtym momencie miała jeszcze liście. No ale wciąż to drzewo jest drzewem zamierającym, tak? Prędzej czy później także ten konar trzeba będzie usunąć. Prędzej czy później po prostu ten pień także będzie całkowicie obumarły. No i mówiąc wprost, facet będzie miał wielki pień, wielki suchy pień w ogrodzie, dopóki, dopóty nie uzyska zgody wszystkich współwłaścicieli, żeby to drzewo po prostu całkowicie usunąć. Także jeżeli myślicie o zakupie szeregówki czy domu w zabudowie bliźnia-, bliźniaczej, warto zweryfikować, jak tutaj wygląda realne właścicielstwo działki, bo najbardziej komfortową sytuacją będzie taka, kiedy możecie samodzielnie podejmować decyzje, bo będziecie jedynymi właścicielami danej nieruchomości, a w związku z tym też jedynymi właścicielami drzew, które na tej nieruchomości się znajdują. I tak omówiliśmy pięć nieoczywistych zagadnień, na które warto zwrócić uwagę, jeśli planujecie zostać właścicielami dużych drzew. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny. Oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza oraz subskrypcji kanału Zaradni w Ogrodzie. Oczywiście jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące drzew, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Kontakt do nas zamieszczam w opisie tego filmu. Trzymajcie się!